Hej, Michał, HighCar, zapraszam do testu DS7 Crossback. Tym modelem DS zaczął sprzedaż jako osobna marka DS Automobile, nie będąc już tylko bardziej awangardowymi modelami Citroena, jak wcześniej było w przypadku Citroena DS3, DS4 czy DS5. DS7 Crossback miał pokazać pozycjonowanie marki DS w koncernie PSA jako marki premium i w tym teście pomogę Wam przekonać się, czy to się udało. A, i jeszcze jedno. Tak, jest to już schodzący model, którego zastępuje jego odpowiednik po faceliftingu, czyli DS7, jednak postanowiłem wziąć go do testu, ponieważ teraz dealerzy wyprzedają wszystkie egzemplarze, które są dostępne od ręki i można liczyć na naprawdę spore rabaty. Tutaj mam egzemplarz w podstawowym białym kolorze, który ładnie kontrastuje z czarnymi elementami w wersji Performance Line, a jak widzicie, gama kolorów jest trochę monotonna. Z przodu mamy prostą maskę z delikatnymi przetłoczeniami oraz taki emblemat, który w każdym egzemplarzu jest wyznacznikiem wersji. W naszym przypadku mamy literkę E, czyli E-TENSE, która oznacza wersję zelektryfikowane. Tutaj hybryda typu plug-in, a także dwukolorowe paski oznaczające inspirację, jak to nazywa DS, tutaj Performance Line. Niżej wielki grill wykończony takimi łuskami, na którym umieszczono logo marki DS. Z boku wersja Performance Line odznacza się czarnymi relingami oraz kolejnym emblematem w dolnej części przednich drzwi, a w dodatku mamy tutaj srebrne obramowanie okien, dwukolorowe lusterka oraz chromowany akcent na klamkach. W dolnej części natomiast widzimy dosyć delikatne osłony progów i nadkoli. Obecne tutaj czarne felgi ze srebrnymi akcentami zarezerwowane są tylko dla wersji Performance Line i mimo że są to dziewiętnastki, a rozmiar opon to 235 na 50, to sprawiają one wrażenie wizualnie trochę za małych. Na samym końcu zauważyć możecie też logo DS, które płynnie przechodzi na tylną listwę ciągnącą się przez całą szerokość klapy bagażnika. Pod nią logo DS, z lewej strony oznaczenie napędu, a po prawej kolejny emblemat inspiracji przy nazwie modelu. Na dole trochę czarnego plastiku z dwoma otworami w kształcie równoległoboków, w których chowają się dwie prawdziwe końcówki układu wydechowego. System bezkluczykowy działa standardowo, ale przy okazji możecie zobaczyć, że kluczyk też się wyróżnia, ma kilka chromowanych wstawek, a także motyw diamencików z czerwonym akcentem, który też różni się w zależności od wybranej przez nas inspiracji. Przejdźmy do wymiarów. DS7 Crossback ma 457 cm długości, 191 cm szerokości, 162 cm wysokości, a rozstaw osi wynosi 274 cm. Prześwit 18 cm jest raczej z tych mniejszych w segmencie. Tylną klapę możemy otworzyć gestem nogą pod zderzakiem, I ukazuje się nam bagażnik o pojemności 555 litrów. Jest on miło wykończony. Ma również parę chromowanych akcentów. A z udogodnień znalazłem tutaj wejście 12 V i tylko jeden haczyk na reklamówki. A, no i po bokach mamy również dwie takie małe kieszenie. Próg załadunkowy jest dosyć wysoki, co dałoby się zniwelować, podnosząc podłogę, bo uchwyty są do tego przystosowane, jednak podłoga w tym samochodzie po prostu do nich nie pasowała. Pod nią mamy całkiem głęboki, lecz wąski schowek, jednak nie zmieścimy tutaj półki bagażnika, ponieważ sporo miejsca zajmują akumulatory. W bagażniku mamy również cięgna do składania kanapy w proporcjach 2/3 do 1/3. Pojemność rośnie wtedy do 1752 litrów i jak widzicie, tworzy się duży uskok, którego można uniknąć, podnosząc podłogę, jednak nie w tym egzemplarzu. Klapę możemy zamknąć z przycisku na niej lub za pomocą gestu nogi i wtedy samochód sam zareguluje zamki. Przejdźmy teraz na kanapę. Drzwi otwierają się wystarczająco szeroko, żeby wygodnie zająć miejsce. Mam 1,72 m i siedząc sam ze sobą mam ogrom miejsca przed kolanami oraz nad głową, a pod fotelem opuszczonym maksymalnie miejsce na buty jest no tak na wcisk. Sama kanapa jest super wygodna i bardzo miękka, włącznie z boczkami przy drzwiach. Jej oparcie możemy też elektrycznie regulować w bardzo dużym zakresie. Tak wygląda regulacja zagłówków, a na skrajnych miejscach mamy wejścia Isofix. Podłoga jest całkowicie płaska, więc można wygodnie siedzieć na środku, tylko uważać trzeba na bardzo dziwnie ukształtowaną konsolę centralną. Drzwi są super wykończone, miękki materiał na górze, niżej alcantara z przeszyciami, a także wykończenie ze skóry z bardzo miękkim podłokietnikiem. Znalazło się też trochę twardego plastiku na uchwycie, ale dla kontrastu mamy wstawkę z aluminium oraz ładnie wyglądające przyciski. Na dole też miękko wykończony schowek, który jest całkiem duży. Niestety, fotele z tyłu są twardo wykończone, czego nie rozumiem, bo psuje to trochę ogólne odczucie z wykończenia wnętrza, ale mają takie siateczki, a na środku taki dziwny schowek, kratki nawiewu z chromowanymi akcentami, a także dwa wyjścia USB-A. Na środkowym miejscu jest także bardzo miękki podłokietnik z małymi i płytkimi uchwytami na kubki.
Przejdźmy teraz do przodu, gdzie możecie zauważyć kolejne oznaczenia wersji Performance Line na progach oraz na dywanikach. Ale co ważniejsze, witają nas tutaj w pełni skórzane fotele z ciekawymi przeszyciami, które są super miękkie, a ich wyprofilowanie jest przyzwoite jak na charakter auta, więc siedzi się w nich bardzo wygodnie. Pozycja za kierownicą jest raczej typowa jak dla SUV-ów, czyli siedzimy trochę wyżej. Oba przednie fotele regulowane są elektrycznie, a fotel kierowcy ma pamięć ustawień, co umożliwia funkcję komfortowego wsiadania i wysiadania. Pierwszy raz spotkałem się też z czterokierunkową regulacją zagłówków, która jest naprawdę wygodna, a dodatkowo możemy dostosować długość podparcia pod uda. Oba fotele wyposażone są również w funkcję masażu, którą uruchamiamy przyciskiem na każdym fotelu, ale jego ustawienia obsługujemy już w menu na ekranie głównym. Możemy tutaj wybrać typ masażu oraz jego moc, którą faktycznie możemy poczuć, co na pewno będzie przydatne w dalszych podróżach. Jednak przy tych wszystkich udogodnieniach, jakie oferują nam przednie miejsca, w tej wersji nie mam wentylacji, ani nawet podgrzewania, co jest dosyć sporym niedopatrzeniem. Projekt deski rozdzielczej jest na pewno bardzo charakterystyczny i nie pomylicie go z żadną inną marką, a największą uwagę przykuwa ogromny ekran na środku, ale po kolei. Przed kierowcą praktycznie w całości obszyta skórą kierownica, w dużej części z perforacją, jednak dosyć twarda. Ma całkiem mało przycisków, a to dlatego, że pod nią, po lewej stronie mamy taki osobny joystick do sterowania tempomatem, którego trzeba się nauczyć na pamięć, ponieważ nie widać go z zawieńca. W dodatku są tutaj manetki do zmiany biegów, na kolumnie czujnik do monitorowania uwagi kierowcy, który kontroluje, czy nie jesteśmy rozproszeni. Za kierownicą umieszczony jest wirtualny kokpit o przekątnej 12,3 cala. Wszystkie grafiki oparte są na kształcie rombu i wyglądają bardzo ładnie. Do wyboru mamy kilka motywów, ale jak widzicie, szybkość ich zmiany nie stoi na najwyższym poziomie. Możemy tutaj wyświetlić grafikę z przepływem energii, mapę wbudowanej nawigacji oraz dostosować ekran osobisty, jednak to robimy już za pomocą głównego wyświetlacza na środku. Jak mogliście już zauważyć, na szczycie deski rozdzielczej mamy bardzo ciekawy akcent, który wysuwa się po włączeniu zapłonu. Jest to zegarek francuskiej marki zegarków luksusowych BRM o oznaczeniu R180.
Przechodząc do multimediów, to mamy tutaj ogromny ekran o przekątnej aż 12 cali w rozdzielczości HD i tak naprawdę wydaje się on jeszcze większy niż jest za sprawą bardzo dużych ramek po bokach. W dolnym pasie na środku mamy kryształowe pokrętło głośności, a po jego bokach dotykowe przyciski skrótowe przenoszące nas do konkretnego podmenu. Jest to jeszcze stary system grupy PSA, który nie ma takiego menu głównego z kilkoma opcjami. Możemy je wyświetlić na kilka sekund, jednocześnie przyciskając trzema palcami. Sam system działa trochę wolno, ma ok wyglądające grafiki i tak naprawdę jego taka robocza przestrzeń nie 12 cali, tylko pewnie około 9, co możecie zauważyć, jak jesteśmy w nawigacji. Oczywiście mamy tutaj połączenie Apple CarPlay i Android Auto, które działają tylko przewodowo. Tutaj również obraz rzucany jest tylko na tą roboczą część, a nie na cały ekran. Praktycznie wszystkie egzemplarze DS7 Crossback, które znajdziecie jeszcze u dealera, wyposażone będą w system audio Focal, który gra naprawdę znakomicie. Składa się z 14 głośników, w tym z subwoofera, który umieszczony jest pod fotelem pasażera. Dźwięk jest bardzo czysty i zarówno tony wysokie, jak i niskie są mega przyjemne. Takie wygładzone, ciepłe, okrągłe, nie wiem jak to jeszcze nazwać, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Kolejną wadą starego systemu multimedialnego są kamery. Ten egzemplarz wyposażony jest tylko w kamerę cofania z wirtualnym widokiem 360 stopni. Jest to dokładnie taka sama kamera jak w mojej Corsie, gdzie na nią nie narzekam, jednak biorąc pod uwagę cenę ponad 200 tysięcy złotych, to jakość jest fatalna. Na pocieszenie, po wrzuceniu biegu wstecznego, oba lusterka boczne opuszczają się, aby ułatwić parkowanie. Z poziomu ekranu obsługujemy też dwustrefową automatyczną klimatyzację, którą możemy zaprogramować na konkretną godzinę dzięki hybrydzie typu plug-in. Na tunelu centralnym mamy znaną z grupy PSA dźwignię skrzyni biegów typu Cobra, przycisk hamulca ręcznego oraz zaskakująco umieszczone przyciski od sterowania szyb, a także przełącznik trybów jazdy. Do wyboru mamy ich 5 i pokazują się one na zegarach cyfrowych oraz na ekranie centralnym. Przejdźmy teraz do wykończenia wnętrza. Cała góra deski rozdzielczej wykonana z miękkiego materiału. Niżej całe połacie wykończenia miękką alkantarą z symbolem inspiracji oraz przeszyciami.
Ramki ekranu oraz osłona zegarka w kolorze piano black, srebrne akcenty na nawiewach, cały tunel środkowy również z alcantary, trochę piano black w okolicach skrzyni biegów, miękkie podparcie kolana oraz super miękki podłokietnik. Na drzwiach tak samo jak z tyłu, czyli miękka góra, całkiem sporo alcantary z aluminium wokół klamki, a także trochę skóry z miękkim podłokietnikiem. W okolicach uchwytu trochę twardego plastiku, a schowki miękko wykończone. Dobra, to przejdźmy teraz szybko przez schowki i idziemy pod maskę. Tutaj, jak widzicie, maska otwiera się sama na siłownikach. Gama silnikowa schodzącego modelu nie jest najbogatsza, chociaż i tak jest lepiej niż w nowym. Z tradycyjnych napędów do wyboru mamy silnik benzynowy 1.6 turbodoładowany o mocy 180 koni mechanicznych, a także turbodiesla 1.5 130 koni. Dodatkowo mamy wersję E-TENSE, czyli hybrydy typu plug-in o mocy 225 koni mechanicznych, a także jedyną wersję z napędem na 4 koła, którą mam w testowanym egzemplarzu. Jest to zespół napędowy o mocy 300 koni mechanicznych i systemowym momencie obrotowym 520 Nm. Na niego składa się silnik turbo 1.6 o mocy 200 koni mechanicznych i momencie obrotowym 300 Nm, a także dwa silniki elektryczne, które łącznie generują moc 220 koni mechanicznych. Posłuchajcie teraz, jak brzmi silnik oraz wydech. Jak mogliście usłyszeć, nie było to nic szczególnego. Wydech brzmi standardowo i mamy soft limitera przy około 4000 obrotów na minutę. Według DS-a model 7 Crossback z tym układem napędowym przyspiesza do setki w 5,9 sekundy. Pora to sprawdzić.
Tak więc jak widzicie, jest naprawdę bardzo szybko. Nawet udało mi się pobić deklarowany czas, a z wyładowanym akumulatorem wynik był gorszy o około pół sekundy. Miejcie jednak na uwadze to, że moje pomiary są tylko poglądowe, ponieważ nie używam żadnego specjalistycznego urządzenia. Ale wracając, mamy tutaj kilka trybów jazdy, które zmieniają to, jak faktycznie możemy jeździć. Jest tryb elektryczny, który możemy wybrać tylko jeśli mamy prąd w bateriach i wtedy samochód jeździ tylko na elektryce. Na samym prądzie DS jest w zupełności wystarczająco dynamiczny do poruszania się po mieście i poza nim, a maksymalnie potrafi się rozpędzić do 140 km na godzinę. W trybie czysto elektrycznym DS będzie poruszał się tak długo, dopóki nie wyładuje baterii lub dopóki nie wciśniemy gazu do pozycji kickdown. Wtedy uruchomi się silnik spalinowy. W trybie hybrydowym oraz komfortowym przy delikatnym przyspieszaniu będziemy używali tylko silników elektrycznych, a dopiero przy trochę mocniejszym wciśnięciu gazu lub przy prędkościach pozamiejskich uruchomi się silnik spalinowy. Przełączając na tryb sport, informujemy napęd, że potrzebujemy jego pełnej mocy, więc cały czas jedziemy z włączonym silnikiem spalinowym. Napęd na koła przenosi nowoczesna, hydrokinetyczna, 8-stopniowa automatyczna skrzynia biegów firmy Aisin, która jest standardem w każdym napędzie. Jest ona stosowana w całej grupie PSA i bardzo dobrze pasuje do charakteru DS7. Bardzo płynnie, często wręcz niezauważalnie zmienia biegi, sporadycznie przy niższych prędkościach zdarza jej się czasami szarpnąć i jest całkiem szybka. Jak widzieliście na próbach dynamicznych, jadąc w trybie komfort, reakcja na gaz jest naprawdę przyzwoita, a jadąc czysto elektrycznie, tylko chwilę dłużej trwa uruchomienie się silnika i wybór odpowiedniego przełożenia. Jej tak naprawdę jedynym i największym minusem jest fakt, że nie mamy tutaj autoholda. Więc tak podsumowując wrażenia z jazdy, DS-em 7 przede wszystkim jeździ się super płynnie, a jeśli potrzebujemy mocy, to mamy jej tutaj pod dostatkiem. Jeśli mamy hybrydę, to pewnie sporą część osób interesuje spalanie. Jako że jest to hybryda, którą możemy ładować z gniazdka, to jeżdżąc do okolic 50 km dziennie możemy mieć ciągle spalanie 0 litrów. Oczywiście, jeśli przez noc będziemy doładowywać akumulator, który ma pojemność 12,3 kWh. Ładując z normalnego gniazdka od 0 do 100% zajmie nam to około 6,5 godziny, a maksymalnie mając większą moc przyłącza możemy ten czas skrócić do godziny 45 minut, ponieważ ładowarka pokładowa ma 7,4 kW.
Idąc tym tokiem myślenia, przeprowadziłem test, ile kilometrów uda mi się przejechać na samym prądzie. Test zacząłem z przebiegiem 4425 km, wyruszyłem w poniedziałek około godziny 9 i poruszałem się głównie po mieście, po Katowicach, kilka razy przyspieszając do prędkości 100 km na godzinę. Samochód stał przez noc na dworze, podpięty ciągle do gniazdka, z zaprogramowaną klimatyzacją, która ogrzała mi wnętrze, gdy byłem jeszcze podpięty, aby nie stracić na to energii. Jak widzicie, czysto elektrycznie udało mi się przejechać 46 km, co biorąc pod uwagę temperaturę na zewnątrz 12 stopni oraz masę samochodu, która bez wyposażenia dodatkowego przekracza już 1800 kg, jest według mnie bardzo dobrym wynikiem. Średnie zużycie energii wyszło mi 20,5 kWh na 100 km, ale często na krótszych odcinkach udawało mi się schodzić mocno poniżej 20 kWh. Jak natomiast wygląda sytuacja, kiedy skończy się nam prąd w akumulatorach? Oczywiście prąd zawsze w nich jest, abyśmy mieli dostępne te 300 koni mechanicznych oraz aby nie uszkodzić ogniw, ale mówimy o sytuacji, kiedy nie możemy włączyć trybu czysto elektrycznego. Wtedy samochód zachowuje się jak typowa hybryda, znana na przykład z Toyoty. W takim przypadku w mieście spalanie oscylowało mi w granicach 6 litrów na 100 km, ale też możliwe było zejście na przykład do 5,6. Poza miastem przy prędkości 90 km na godzinę osiągałem podobne wyniki jak w mieście, więc też okolice 6 litrów na 100 km. A dopiero na autostradzie przy 140 czuć mocno, że zaciągniemy ze sobą około 400 kg więcej, porównując do silnika czysto spalinowego 1.6 i spalanie oscylowało w granicach wysokich 8 do 9 litrów. Tak więc, jeśli nie macie możliwości ciągle ładować samochodu z gniazdka, to uważam, że nie ma sensu dopłacać niemałych pieniędzy do hybrydy plug-in. Zobaczmy teraz, jak DS7 poradzi sobie na nierównej drodze. W standardzie dla wersji hybrydowych dostajemy tutaj adaptacyjne zawieszenie o nazwie DS Active Scan Suspension. W jego skład wchodzi jeszcze kamera umieszczona za przednią szybą, która skanuje drogę przed samochodem, przygotowując każde koło z osobna na nierówności. Zawieszenie zmienia też swoją charakterystykę w zależności od wybranego trybu jazdy. Oczywiście te zmiany nie są jakieś ogromne i nie nastawiajmy się, że w trybie sport DS7 stanie się wyścigówką, chociaż prowadzi się całkiem dobrze, ponieważ przede wszystkim jest on nastawiony na komfort. Niestety tutaj również przypomina o sobie duża masa własna, która w tym przypadku też jest przeciwnikiem i podejrzewam, że wersje czysto spalinowe są bardziej komfortowe.
Jazda DS7 po autostradzie to czysta przyjemność. Jest on znakomicie wyciszony pod każdym względem. Opory toczenia, szumy opływowe, uszczelki, naprawdę wszystko. DS jest również bardzo stabilny przy wyższych prędkościach i nie jest podatny na podmuchy boczne. Te odczucia możemy połączyć ze świetną muzyką, komfortowymi fotelami oraz znakomitą funkcją masażu i wychodzi nam naprawdę ideał na dalekie podróże. W dodatku mamy tutaj znakomicie działający system DS Drive Assist, czyli półaktywny tempomat. Bezbłędnie utrzymuje on dystans od samochodu poprzedzającego, działając w pełnym zakresie prędkości. System utrzymania na środku pasa ruchu działa najlepiej z testowanych przeze mnie dotąd samochodów i jako pierwszy zdał test, który nazwałem roboczo testem szykany. Przy zjeździe z autostrady mamy tutaj dosyć mocne zakręty, prawo, lewo i jadąc na aktywnym tempomacie do tej pory sprawdzałem, czy któryś samochód da radę sam to przejechać, nie wyjeżdżając poza linię. Raczej nie pokazywałem tego na nagraniach, ponieważ żadnemu autu się to nie udało i myślałem, że jest to za trudne dla obecnej generacji tempomatów, a tutaj proszę, DS mnie pozytywnie zaskoczył. Oczywiście wykonuję ten test tylko jeśli obok mnie na obu pasach jest pusto. Ostatnią funkcją tempomatu jest też to, że sugeruje nam dostosowanie jednym przyciskiem prędkości do tej z odczytanego znaku. Jednak jak to we wszystkich obecnie samochodach, jest to system, który potrafi się pogubić i pokazywać na przykład ograniczenia z drogi obok. Przejdźmy teraz do ujęć nocnych, gdzie DS7 robi ogromne wrażenie. Po otwarciu samochodu z przodu włączają się reflektory wraz z oświetleniem powitalnym, które widzieliście już pewnie wiele razy. Klosz reflektora posiada takie trzy małe diamenciki, które mogą się obracać o 180 stopni i wygląda to znakomicie w dodatku z tym fioletowym akcentem. Przechodząc dalej, to pod lusterkami rzucany jest projekt z logo DS, a z tyłu włączają się lampy. Po otwarciu klapy gasną główne światła i włączają się te pomocnicze paski w dolnej części zderzaka. Sam bagażnik podświetlony jest bardzo jasno dwiema lampkami LED. Na kanapie również dwie lampki LED z podświetlonymi klamkami, przyciskami oraz wyjściami USB. Z przodu wszystko również wyraźnie oświetlone. Tak wyglądają animacje po włączeniu zapłonu i jest co podziwiać.
Tak wygląda podświetlenie wnętrza po odpaleniu. Zegary dobrze widoczne, przyciski na kierownicy podświetlone, nad lewym kolanem również, a na drzwiach podświetlone mamy tylko klamki, ponieważ nie ma tam żadnych innych przycisków. Na fotelu przyciski są ładnie widoczne, a podświetlenie na nogi jest, jednak włącza się tylko kiedy włączone mamy lampki na podsufitce, co jest trochę dziwne. Na szczycie deski pięknie oświetlony zegarek. Pod ekranem wszystko podświetlone, włącznie ze schowkiem na telefon. Tak samo jak przyciski na konsoli centralnej, czy schowek pod podłokietnikiem oraz ten przed pasażerem. Na podsufitce mamy dotykowe lampki LED, a lusterka w zasłonach są mocno oświetlone. Tak wygląda DS z włączonym całym oświetleniem zewnętrznym. Z przodu mamy wszystko oczywiście w technologii LED, włącznie z dynamicznymi kierunkowskazami. Na lusterkach również kierunkowskazy LEDowe, a z tyłu super wyglądające lampy full LED z takim efektem łuski wraz z dynamicznymi kierunkowskazami. Tak prezentują się reflektory na postoju, które świecą bardzo mocno. Nazywają się one DS Active LED Vision i są to w pełni adaptacyjne reflektory, którym jedynie brakuje matryc lub pikseli, które są dostępne po liftingu. Jednak mimo to sprawują się one naprawdę znakomicie. Reflektory na bieżąco dostosowują się do sytuacji na drodze, prędkości, warunków pogodowych, skrętu kierownicy i uzależniają od tego tryb oświetlenia. Inaczej zachowują się w mieście, a inaczej na autostradzie, gdzie mogą mieć zasięg nawet ponad pół kilometra. Byłem z nich bardzo zadowolony, jedynie brakowało mi tej funkcji znanej z lamp matrycowych, a był tutaj zwykły system automatycznych świateł drogowych, który chociaż działał bardzo dobrze i czujnie. Rozmowa o cenniku nie ma zbyt większego sensu, ponieważ i tak już nie można zamówić tego modelu do produkcji, jedynie do zakupu są egzemplarze od dealerów. Jednak mimo to pokażę Wam, czego możecie się spodziewać. Podstawowa wersja Bastille na zewnątrz nie wygląda najlepiej, jednak nie wydaje mi się, żeby jakiś dealer miał taki model do sprzedaży. Po drugiej stronie mamy wersję Rivoli w inspiracji Opera, którą często widziałem na ogłoszeniach. I taka full opcja ze wszystkim mocą 300 koni, cennikowo kosztowała 332 tysiące złotych, teraz będzie to poniżej 300 tysięcy. Obok Rivoli bardzo często dealerzy do sprzedania mają wersję Performance Line Plus, którą już bardzo dobrze doposażoną z silnikiem czysto benzynowym powinniście wyrwać w okolicach 200 tysięcy złotych, co jest naprawdę dobrą ceną.
Tak więc, przechodząc do podsumowania, uważam, że DS7 Crossback bardzo dobrze wprowadził na rynek markę DS. Jest to duży, rodzinny, bardzo komfortowy samochód, który wykończeniem oraz dbałością o detale spokojnie może wejść do segmentu premium. Tylko czy jest sens kupować jeszcze obecny model, jeśli wszedł już facelifting? Jeśli szukacie samochodu na teraz, a nie będą Wam przeszkadzały stare multimedia, to uważam, że jak najbardziej warto kupić obecny model, który w dodatku będzie w niższej cenie. A, no i do tego w modelu po odświeżeniu znika z oferty silnik 1.6 180, więc jest to ostatni moment, jeśli nie chcecie być skazani na hybrydę plug-in lub diesla. Także dzięki za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania albo uwagi co do tego testu, to zapraszam do sekcji komentarzy. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji oraz lajka. Widzimy się w następnych filmach. Bye!